Odczyny wodnych roztworów, zadanie dwudzieste szóste. Z kwasu siarkowego sześć o objętości dwieście centymetrów sześciennych i pH równym cztery odparowano sto centymetrów sześciennych wody. Jak zmieniło się pH roztworu kwasu siarkowego w wyniku tego doświadczenia? No to mamy kwas siarkowy, mocny elektrolit, mamy jego pH, czyli wiemy, że stężenie kationów wodorowych wynosiło dziesięć do minus czwartej mol na decymetr sześcienny. I teraz jak zmieniło się pH właśnie po odparowaniu tej wody? No to musimy na nowo policzyć to stężenie kationów wodorowych, bo ich moli, tych kationów wodorowych, jak i moli kwasu w tym roztworze będzie tyle samo, tylko zmieni się objętość roztworu. Dlatego możemy sobie najpierw na przykład wyciągnąć ilość tych moli kationów wodorowych, że ona na, na tą objętość, czyli na dwie dziesiąte decymetra sześciennego będzie tych moli dwie dziesiąte razy dziesięć do minus czwartej, bądź dwa razy dziesięć do minus piątej mola. I to jest właśnie w tej objętości dwieście centymetrów sześciennych, czyli tyle się tam tych moli kationów wodorowych znajduje. Ale teraz mamy nową objętość roztworu i ona wynosi sto centymetrów sześciennych, no bo dwieście minus sto, tyle wody odparowano, to będzie teraz jedna dziesiąta decymetra sześciennego objętość roztworu. Także teraz liczymy to nowe stężenie kationów wodorowych po odparowaniu wody, czyli to będzie ta ilość kationów wodorowych, ilość moli, która była wcześniej, na tą nową objętość roztworu i to wychodzi dwa razy dziesięć do minus czwartej mol na decymetr sześcienny. No to z tej ilości kationów wodorowych liczymy pH, czyli ujemny logarytm z tej wartości. Tutaj jak obliczamy ujemny logarytm z takiej właśnie liczby, to robimy w ten sposób, że yy, tą dwójkę zapisujemy tak, żeby to była liczba, którą odczytamy z tablicy logarytmicznej, czyli zapisujemy ją jako zero przecinek zero dwa razy sto, dlatego że później zrobimy z tego sumę, bo z iloczynu logarytmu możemy robić sumy, to wynika z ich własności, bo dwie setne razy sto to jest po prostu dwa i to jest to samo. Potem to rozbijemy na sumę, że to jest logarytm dwie setne plus logarytm sto, ale już ze stu i z dwóch setnych um, policzę, ile to będzie. Natomiast logarytm dwa, no to tutaj trudno jest odczytać z tablic taką wartość, dlatego że mamy tutaj te wartości logarytmów tylko dla liczb, mm, które są takimi liczbami Jakimiś ułamkami, tak, dziesiętnymi, a nie liczbami całkowitymi. Także rozpisujemy w ten sposób tą dwójkę jako dwie setne razy sto. Potem rozbijamy ten logarytm na sumę, czyli z własności logarytmu zapisujemy ten iloczyn jako sumę logarytmów i później podajemy wartości tych wszystkich elementów sumy w nawiasie. Czyli logarytm z dwóch setnych to jest ta wartość, właśnie tu wzięłam z tablicy. Logarytm ze stu to jest dwa i logarytm dziesięć do minus czwartej to jest minus cztery. Robimy działanie w nawiasie, uwzględniamy minus przed nawiasem, delikatnie zaokrąglamy i wychodzi nam to pH nowe trzy i siedem dziesiątych. Czy skoro wynosi trzy i siedem dziesiątych, a wcześniej wynosiło pH cztery, no to zmieniło się to pH o trzy dziesiąte.